To nie jest niczym dziwnym, żeby w Chinach pracować cały miesiąc z jednym dniem wolnym. To nie jest niczym dziwnym, żeby w Chinach pracować
Cały miesiąc z jednym dniem wolnym.
I ona się zaśmiała i powiedziała, że gdyby w Chinach miał być czterodniowy tydzień pracy, to każdy Chińczyk miałby dwie prace. I ona się zaśmiała i powiedziała, że gdyby w Chinach miał być czterodniowy tydzień pracy,
To każdy Chińczyk miałby dwie prace.
Na początku jeszcze jedna autoreklama. Moja książka Oswoić Smoka jest dostępna już tylko do środy z moim podpisem oraz darmową dostawą, więc wejdź teraz na weronika kropka alt kropka p l i kup swój egzemplarz szybko i bezpiecznie. Zostało jeszcze dosłownie czterdzieści osiem godzin na to, aby zakupić moją książkę Oswoić Smoka, napisaną w formie reportażu, która przybliża różne problemy współczesnego państwa chińskiego, współczesnych Chin. I dzisiaj o jednym z takich właśnie problemów społecznych, ekonomicznych opowiem. Link do nabycia książki oczywiście znajdziecie w opisie. Serdecznie zapraszam. Shein, czyli sklep internetowy, sieciówka internetowa, która w ciągu ostatnich kilku lat przeżywa swoją drugą młodość. Ja tę markę jeszcze pamiętam sprzed dobrych dziesięciu lat, kiedy jeszcze nazywała się She Inside i sprzedawała no, praktycznie to samo co dzisiaj, ale mm, swoją drugą młodość, drugą falę popularności zawdzięcza oczywiście TikTokowi i Reelsom na Instagramie. Mówię głównie o osobach, influencerach z TikToka, które zajmują się modą. Bardzo często jest tak, że te osoby otwierają raz w tygodniu kolejny worek, który przychodzi do nich z Shein. I w ciągu ostatnich kilku miesięcy bardzo dużo mówi się o złych warunkach pracy, jakie panują w szwalniach, które odszywają te ciuchy dla Shein. Czy mnie, osobę mieszkającą od lat w Chinach, zajmującą się tym krajem zawodowo już coraz bardziej, te warunki w jakikolwiek sposób szokują? Nie. I tak samo nie szokują wielu osób, które pracują, mieszkają, zajmują się państwami rozwijającymi się czy państwami globalnego południa, gdyż to są niestety warunki pracy, jakimi może pochwalić się większość tutejszych fabryk czy nawet miejsc pracy. Ale najpierw disclaimer, <laughs> a raczej trzy. Pierwsza rzecz to jest to, że oczywiście ja nie uważam, że taki model biznesowy jest w porządku, no bo to jest po prostu nakręcanie konsumpcjonizmu. Trzeba powiedzieć, że te ciuchy są paskudnej jakości i kupuje się je w większości na kilka założeń i się potem je wyrzuca, żeby kupić kolejne. To jest nakręcanie katastrofy klimatycznej, niestety. Kolejna rzecz. Wiem, że Shein jest oskarżany o kradzież projektów, o plagiaty. Niestety to jest zupełnie inny temat do rozmowy. Nagraliśmy o tym podcast na Mało Powiedziane. Podróbki i tego typu rzeczy w ogóle w Chinach nie bardzo ludzie, szczególnie ci starszej daty, mają takie poczucie tego, że własność intelektualna powinna być w jakiś sposób chroniona.
Yy, disclaimer numer trzy. Ja nie uważam, że to, że w Chinach takie warunki pracy są powszechne i wszędzie spotykane, jest super, ale niestety tak ten świat wygląda. Więc to nie jest tak, że jestem w stanie to w jakikolwiek sposób naprawić, czy ktokolwiek jest to w stanie naprawić. Niestety, ale naprawa tego wymaga gruntownych reform systemowych i o tym dzisiaj Wam opowiem. Przeczytałam ostatnio artykuł, w którym było napisane, że w małych szwalniach, w których pracują szwaczki szyjące ciuchy dla marki Shein, pracują bez weekendów, pracują po czternaście szesnaście godzin na dobę, myją włosy w pracy, ponieważ nie mają czasu, żeby zrobić tego poza pracą i tak dalej, i tak dalej. Generalnie były opisane tam bardzo, bardzo złe warunki pracy. I muszę tutaj skupić się na tym bez weekendów. Dlaczego? Dlatego, że weekend to jest bardzo zachodni koncept, koncept z krajów wysoko rozwiniętych. Ja nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że chiński kodeks pracy nie przewiduje weekendów. Chiński kodeks pracy przewiduje jeden, jeden dzień wolny w tygodniu. I nawet jeżeli jakieś przedsiębiorstwo przestrzega tego kodeksu pracy, to w dalszym ciągu pracownikom przysługuje jeden dzień wolny w tygodniu, nie żaden weekend. I jeżeli ktoś gdzieś w Polsce, we Francji, w Wielkiej Brytanii, w U S A, w Kanadzie oburza się, że ludzie pracują bez weekendów, no to przykro mi to mówić, ale myślę, że większość tego świata pracuje bez weekendów. Niestety. Jeżeli mówimy o Chinach, no to weekendy, gdzie są spotykane weekendy? W korporacjach. A w przypadku osób pracujących w pracach niskopłatnych, w pracach fizycznych, bardzo często będzie to jeden dzień wolny w tygodniu, to i tak jest sporo, bo nie wszyscy kodeksu pracy przestrzegają. Będą to czasami dwa dni wolne w miesiącu, a czasami będzie to jeden dzień wolny w miesiącu. Przechodząc do urlopów, bo to, że my w Polsce mamy dwadzieścia kilka dni urlopu w roku, to jest naprawdę ogromny przywilej i luksus. Wiecie, ile dni urlopu przewiduje chiński kodeks pracy? Jeżeli nie mamy w ogóle doświadczenia zawodowego poniżej jednego roku, to nie mamy w ogóle urlopu. A przypominam, że w Chinach lata edukacji nie liczą się do doświadczenia zawodowego, więc świeżo po studiach, idąc do pierwszej pracy, mamy zero lat doświadczenia i zero dni urlopu. Od jednego do pięciu lat doświadczenia zawodowego mamy pięć dni urlopu w roku. Od pięciu do dziesięciu dni doświadczenia zawodowego mamy dziesięć dni urlopu w roku i powyżej dziesięciu lat doświadczenia zawodowego mamy piętnaście dni urlopu w roku i to już jest najwięcej, ile można mieć. Oczywiście też pracodawcy bardzo często naciskają na pracowników, żeby oni tych urlopów nie brali, no bo przecież już macie święta narodowe, powinno wam to wystarczyć. Dlaczego chcecie jeszcze brać jakieś dodatkowe wolne dni? I rzeczywiście Też zauważyłam to, że niestety, ale Chińczycy sami usprawiedliwiają to, że nie biorą tych dni wolnych, bo no nie mają za bardzo co robić, co by mieli robić, nie mają po co i te dni tak tam niby mają, ale nie za bardzo je wykorzystują. I abstrahując już od tego kodeksu pracy, rzeczywiście bardzo dużo ludzi pracuje z dwoma dniami wolnymi w miesiącu lub nawet z jednym dniem wolnym w miesiącu. Zdecydowanie popularny jest tutaj model pracy w fabrykach, tak zwany kontraktowy, czyli przyjeżdżamy na kontrakt do fabryki na trzy miesiące, na pół roku, no generalnie na ileś miesięcy i w ciągu tego czasu dostajemy dosłownie trzy dni wolnego. Często mamy też w kontrakcie powiedziane, że jeżeli na przykład nie opuścimy więcej niż trzech dni pracy w fabryce, no to wtedy otrzymamy bonus. Tak wygląda to chociażby w fabryce tajwańskiej firmy Foxconn, która znajduje się w Zhengzhou w prowincji Henan. I tam, co tam się produkuje? Tam się produkuje sprzęt dla Apple, między innymi iPhony. Foxconn zatrudnia mnóstwo pracowników kontraktowych, którzy przyjeżdżają po prostu w sezonie, czyli wtedy, kiedy trzeba tych iPhone'ów złożyć najwięcej. I Foxconn zatrudnia od dwustu do nawet trzystu tysięcy pracowników tylko na swoim kampusie w Zhengzhou. I teraz polecam zrobić wszystkim, którzy są zdania, że kupowanie na Shein to jest po prostu najgorsze zło, największe zło tego świata. Polecam Wam zrobić sobie taki eksperyment myślowy. Spójrzcie, co macie w domu made in China. Może macie iPhone'a właśnie z fabryki w Zhengzhou, może macie komputer, może macie inne sprzęty elektroniczne, może macie jakieś pierdółki typu rajstopy, kubek, cokolwiek. Jeżeli to zostało wyprodukowane w Chinach, no to możecie zakładać z dużą dozą pewności, że to było wyprodukowane w podobnych warunkach. Wracając do wspomnianego iPhone'a, w Foxconnie w Zhengzhou ludzie pracują za trzy cztery tysiące juanów miesięcznie, co daje nam około dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie. Nie jest to dużo, bardzo dużo jak na chińskie standardy, ale w tych kontraktach są takie zapisy, że jeżeli nie opuścimy więcej niż jednego dnia w miesiącu, w powiedzmy całym naszym kontrakcie, który trwa trzy, cztery, pięć miesięcy, to wtedy dostaniemy premię w wysokości na przykład dziesięć tysięcy juanów. Więc jeżeli pracujemy w tym Foxconnie powiedzmy przez cztery miesiące za cztery tysiące juanów każdego miesiąca, to daje nam to szesnaście tysięcy plus jeszcze dziesięć tysięcy bonusu, jeżeli nie opuścimy tych dni. I dla wielu osób rzeczywiście ten bonus to jest być albo nie być, bo to jest dla nich po prostu bardzo, bardzo dużo pieniędzy. I dla wielu to jest też najlepsza finansowo opcja na pracę gdziekolwiek. To nie są osoby, które mogą iść i, i pracować w korpo i nagle zarobić dwadzieścia tysięcy miesięcznie. To są osoby, które nie mają innej opcji na pracę. No i teraz z czego to wynika?
Tak jak powiedziałam na początku, to wynika z głębokich problemów systemowych, które się zaczynają po pierwsze na klasowości. W Chinach mamy społeczeństwo klasowe, mamy tę taką klasę średnią, tak, czy wyższą średnią, klasę wyższą. Oraz mamy klasę robotniczą, osoby, które nie były w stanie dostać dostatecznego, otrzymać dostatecznego wykształcenia, dlatego że dostęp do wykształcenia na wsi jest o wiele, wiele gorszy, również ze względu na hukou, o którym nieraz tutaj wspominałam. Również mamy problemy na rynku nieruchomości, które oznaczają, że na wkład własny, na mieszkanie dla jednej osoby musi się złożyć cała rodzina i cała rodzina musi wyjeżdżać gdzieś do pracy, do miast, żeby zarobić na wkład własny, na mieszkanie dla tylko jednego chłopca, najczęściej chłopca. I teraz sobie wyobraźcie, gdzie indziej do pracy w Chinach może pójść jakaś pani Wang z Guizhou, czyli jednej z najbiedniejszych prowincji w kraju. I warto zaznaczyć, że pani Wang z Guizhou prawdopodobnie nie umie też za bardzo pisać ani czytać, bo pamiętajcie o tym, że trzy czwarte wszystkich osób niepiśmiennych w Chinach to są kobiety i to się nakłada trochę też z innym problemem systemowym i społecznym. I tutaj mówię o tym, że mimo wszystko, yy, szczególnie jeżeli mówimy o takich kobietach trochę starszych, w średnim wieku, no to wiadomo, że wszystkie środki rodziny szły na edukację syna, chłopca. I jeżeli e, sytuacja finansowa danej rodziny się pogarszała, a w tej rodzinie było dwoje dzieci albo więcej, z czego e, przynajmniej jednym z tych dzieci był chłopiec, to wiadomo, że wszystkie dostępne środki pieniężne szły na edukację tego chłopca, a dziewczynki wracały do domu i tam, i tam zajmowały się zwierzętami albo uprawiały jakieś warzywa. I potem taka pani Wang, która ma lat dzisiaj pięćdziesiąt, nie umie pisać i czytać. W dalszym ciągu mówimy o milionach osób w Chinach. Te oficjalne dane e, analfabetyzmu są zaniżone też dlatego, że one uwzględniają tam, że osoba na wsi, która umie czytać i pisać, musi znać zaledwie tysiąc pięćset znaków, a osoba z miasta dwa tysiące. W dalszym ciągu dwa tysiące znaków to może być za mało, żeby przeczytać gazetę. Ale wracając do naszej pani Wang z Guizhou, gdzie taka pani może iść do pracy? Może iść na kontrakt do fabryki, gdzie przez te cztery miesiące zarobi te dwadzieścia pięć tysięcy juanów. Może pojechać też do dużego miasta, żeby pracować w usługach, na przykład w Szanghaju, w restauracji. Wiecie, jakie tam są warunki pracy? Tam nie są wcale wie-, wiele lepsze warunki pracy, bo w restauracji najczęściej pracuje się od otwarcia do zamknięcia. Restauracje się otwierają o dziesiątej rano, zamykają się o dziesiątej wieczorem, więc mamy tutaj tak naprawdę czternaście godzin pracy, bo jeszcze trzeba przyjść i przygotować oraz posprzątać po zamknięciu. Osoby pracujące w usługach mieszkają w akademikach pracowniczych i w takim Szanghaju zarabiają pięć sześć tysięcy juanów miesięcznie, Ale w mniejszych miastach będzie to oczywiście zdecydowanie mniej. W dalszym ciągu te osoby mają najczęściej jeden bądź dwa dni wolne w miesiącu. Ja na przykład jak byłam na wsi w, na początku tego roku, gdzie obchodziłam chiński Nowy Rok z chińską rodziną, poznałam tam dziewczynę, która była koleżanką ze szkoły moich znajomych i ona w miasteczku nieopodal wsi otworzyła taki mini lokal sushi. Ja dodałam jej WeChat i zobaczyłam, że w pewnym momencie ona szukała pracowników do tej swojej knajpy i szukała kelnerów, tak, czy kogoś na kuchnię i było tam podane, że oferuje dokładnie dwa dni wolne w miesiącu. Dwa dni wolne, więc nawet nie jeden dzień wolny w tygodniu, tylko na powiedzmy dwadzieścia osiem dni pracy dostajecie tylko dwa dni wolnego. Dwa dni, w które możecie nie przyjść do pracy. Opcją numer trzy dla pani Wang z Guizhou będzie oczywiście Waimai. Waimai, czyli dowożenie jedzenia do ludzi w domach, tak? Tak zwany Waimai w Chinach, no po prostu dostarczanie jedzenia dla jednej z dwóch największych platform, Meituana albo Ele.me, tylko że to jest robota praktycznie codziennie do wycieńczenia, bo mamy płacone od każdej dostawy, więc wiadomo, że jeżeli ktoś przyjechał do miasta pracować w tym zawodzie, no to będzie chciał zarobić jak najwięcej przed powrotem do domu. Do tego to jest też praca bardzo niebezpieczna, bo ci ludzie dostarczają to jedzenie na skuterach elektrycznych i bardzo często te limity czasowe na dostarczenie jedzenia są niemożliwe do zrealizowania, jeżeli na przykład jedziemy przepisowo, więc musimy łamać przepisy, musimy mieć skuter, który jedzie szybciej niż dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czyli to jest już nielegalne, ale w dalszym ciągu ci ludzie dostarczający to jedzenie mają szybsze, nielegalne skutery. No i tutaj już trochę powiedziałam, wspomniałam, dlaczego ci ludzie się na to godzą. Najczęściej dlatego, że zostawili swoje dzieci tysiąc kilometrów na wsi, przyjechali tutaj, mieszkają w paskudnych warunkach w akademikach pracowniczych, bo pracownicy migranci, którzy przyjeżdżają czy to do fabryk, czy to do miast pracować tutaj w usługach, czy na tym Waimaju, nie wynajmują sobie pokoi, nie wynajmują sobie mieszkań. Oni mieszkają w miejscach zapewnionych przez pracodawcę. Bardzo często w przypadku ludzi pracujących na budowie to są jakieś baraki w kontenerach i oni minimalizują te koszty swojego życia tutaj, żeby jak najwięcej pieniędzy przywieźć do swojego rodzinnego domu i oni właśnie wychodzą z tego założenia, że jeżeli już tu są, to najlepiej pracować jak najdłużej i jak najwięcej, żeby przywieźć jak najwięcej pieniędzy do domu. Niestety, z mojej perspektywy, czy ta pani Wang z Guizhou będzie pracowała w fabryce, będzie składała iPhony, czy będzie pracowała jako kelnerka w jakiejś restauracji w Szanghaju i mieszkała y, też w dormitorium, czy będzie rozwoziła jedzenie, chociaż tam akurat mało kobiet pracuje, w większości tam pracują mężczyźni na, na Waimaju, czyli dowożąc jedzenie. Gdziekolwiek ta pani Wang będzie miała tak samo przepierdolone życie, bo ci pracownicy migranci, oni nie mają fajnie, oni są tymi osobami, które budują ten kraj, ale są w najgorszej sytuacji Ze wszystkich tutaj. A pamiętajcie, że w Chinach w dalszym ciągu około czterdzieści procent całego społeczeństwa zarabia tysiąc juanów lub mniej miesięcznie. I sytuacja komplikuje się jeszcze bardziej, jeżeli nasza pani Wang, jeżeli już taką sobie wybraliśmy tutaj, taki archetyp, będzie miała syna, bo jeżeli pani Wang ma syna, to będzie musiała zarobić dla niego na wkład własny na mieszkanie. Ten syn prawdopodobnie jest w podstawówce, może już w gimnazjum i ona już pracuje, żeby zarobić dla niego na wkład własny na mieszkanie, dlatego że te mieszkania są tak drogie, że kiedy rodzi się syn, no to już trzeba myśleć o tym, że trzeba będzie mu kupić mieszkanie. I bez mieszkania w Chinach dla mężczyzny nie znajdzie się partnerka. Tutaj nie ma czegoś takiego jak ślub bez mieszkania, a niestety obowiązek kupna mieszkania spoczywa na panu młodym, na mężczyźnie. Mężczyzna bez mieszkania nie ma szansy tutaj na partnerkę. Jest nawet w chińskim takie określenie jak gołe małżeństwo i to jest małżeństwo dwójki osób, które nic nie mają i z naciskiem na to, że pan młody nie ma mieszkania. Ale to nie jest częste zjawisko. No i na koniec mogę jeszcze powiedzieć, zapytać, a w zasadzie może to zostać tak, jako takie pytanie otwarte. Dlaczego oni to wszystko znoszą? Dlaczego oni nie chcą zmian? Ja myślę, że to może wynikać z tej kultury. Oni nie widzą tego, że mogliby pracować mniej i zarabiać więcej, albo zarabiać przynajmniej tyle samo. W chińskiej kulturze w dalszym ciągu wiele osób jest zdania, że żeby zarabiać więcej, trzeba więcej pracować. Niestety. I wiecie, jak się mówi, że gdzieś tam w Europie jakiś kraj rozważa wprowadzenie czterodniowego tygodnia pracy, to dla nich to, to się nie spina. Dlaczego ludzie, albo oni w ogóle zakładają od początku, że jeżeli będziemy pracować cztery dni, to będziemy zarabiać mniej. Dlaczego ludzie się na to godzą, kiedy można pracować więcej i zarabiać więcej? I tutaj muszę na samym końcu przytoczyć to, co powiedziała Nadia w, też w jednym z naszych podcastów, a w zasadzie powiedziała to jej koleżanka w kontekście tego czterodniowego tygodnia pracy w Europie. Jej koleżanka powiedziała, że gdyby w Chinach wprowadzono czterodniowy tydzień pracy, to każdy Chińczyk miałby dwie prace. I niestety ja mam wrażenie, że tak by było. Bo jeżeli mogę pracować cztery dni i zarobić jakąś tam kwotę, a mam trzy dni wolnego, no to mam jeszcze dodatkowe trzy dni, żeby iść i zarobić więcej pieniędzy. Nie wiem, no według mnie tutaj po prostu ludzie nie widzą tego, że mogłoby być inaczej. I oczywiście na koniec jeszcze raz powtórzę, ja nie uważam, że, że to jest fajne. Ja uważam, że ci ludzie mają przepierdolone, ale rozwiązanie tych problemów, to, żeby każdy miał weekend, to już jest w ogóle jakaś taka totalna abstrakcja. Weekend, czyli dwa dni wolne w tygodniu, To jest niestety standard w krajach zachodnich. Jak powiedziałam, w Chinach mamy jeden dzień wolnego w tygodniu w świetle kodeksu pracy. Więc niestety, żeby to zmienić, potrzebne będą ogromne zmiany systemowe. I to, że ktoś tam nie kupi paru ciuchów na Shein, nie znaczy, że y, tym ludziom polepszą się warunki pracy, bo oni pójdą pracować do Foxconnu na przykład. Albo pójdą pracować, składać tam jakieś inne proste rzeczy i będą pracowali dokładnie w takich samych warunkach, bo tutaj wyrzucenie z rynku tego jednego biznesu nie zmieni tej sytuacji. Sytuację zmienią gruntowne reformy w chińskim systemie. W chińskim systemie prawnym, też danie większej władzy tutaj inspekcji pracy, a nie to, że nie kupicie paru szmatek gównianej jakości z chińskiej strony. To jest tyle dzisiaj ode mnie. No to są rzeczy, o których ja mówię również w swojej książce Oswoić Smoka, która jeszcze przez około czterdzieści osiem godzin, więcej trochę nawet, jest dostępna z darmową wysyłką oraz moim podpisem, więc zapraszam serdecznie i zapraszam też na mój Instagram, tam mówię częściej o tego typu rzeczach. Dziękuję za oglądanie, słuchanie, do następnego.